Cześć! Z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać na temat narzędzia, które nazywa się kwadrat odpowiedzialności. To jest koncepcja, narzędzie, które w łatwy sposób pomoże Ci określić, kto jest odpowiedzialny za daną sytuację, za dane działania, za dany obszar odpowiedzialności, po to, żeby wiedzieć, kto ma sprawczość w tym kontekście, gdzie leży sprawczość, gdzie leży kontrola, gdzie leżą rozwiązania. Bo odpowiedzialność powiązana jest właśnie z kontrolą i sprawczością. To znaczy, jeśli jestem za coś odpowiedzialny, to mogę podjąć działania, które prowadzą w kierunku danych rozwiązań. Jeżeli nie jestem za coś odpowiedzialny, nie mam odpowiedzialności, nie mam dostępu, nie mam kontroli, nie mam sprawczości, no to nie mogę nic z tym zrobić. W związku z czym, jeżeli gdzieś czegoś nie mogę zrobić, to nie jestem za to odpowiedzialny. I ludzie bardzo często mylą naprawdę te pojęcia w życiu i zdarza się masa sytuacji, w których ktoś błędnie lokuje odpowiedzialność za dane sytuacje, obwinia los, obwinia sytuację, obwinia siłę wyższą, obwinia innych, zamiast na przykład wziąć odpowiedzialność i sprawczość na siebie. W związku z czym, jeżeli ja uważam, że za moje niepowodzenia życiowe odpowiedzialna jest sytuacja lub odpowiedzialny jest ktoś inny, to odbieram sobie możliwości zrobienia czegokolwiek z tym. Odbieram sobie możliwość rozwoju, no bo skoro ja nie jestem odpowiedzialny, skoro ja nie mam nad tym kontroli, no to znaczy, że po prostu mi się to przydarzyło, w związku z czym nie mogę nic z tym zrobić, tak po prostu jest. I to jest bardzo wygodne i wielu ludzi stosuje taką strategię. No słuchaj, nie udało mi się w życiu. No nie jest tak, po prostu nie podjąłeś odpowiednich kroków, to ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie. Czy na przykład ktoś choruje, ale nie idzie do lekarza. Bierze odpowiedzialność za, za rozwiązania na siebie, chociaż nie ma kompetencji. Zamiast pójść do specjalisty, żeby rozwiązał jego problem, on rozwiązuje go na własną rękę, a później mówi, słuchaj, mm, no nie wyleczyłem się, no bo jestem przewlekle chory i no nie da się mnie wyleczyć. A byłeś u specjalisty? No nie byłem. Więc to jest również błędne lokowanie odpowiedzialności. Ktoś jest nieszczęśliwy w związku i mówi, tak mi się życie ułożyło. Mm, czy na pewno? Tu bym się kłócił. Zawsze jakąś odpowiedzialność masz na sobie i w różnych sytuacjach ludzie skuteczni potrafią tą odpowiedzialność w odpowiednim kierunku dystrybuować i rozumieją, gdzie mają sprawczość, gdzie mają kontrolę, a gdzie tej kontroli sprawczości, czyli odpowiedzialności nie mają. I tu trzeba jeszcze rozróżnić od razu temat odpowiedzialności i winy. Odpowiedzialność i wina to nie jest to samo. Ktoś może być winny jakiejś sytuacji, jakiegoś zdarzenia, popełnił błąd, zrobił coś źle, zrobił coś z premedytacją, ale odpowiedzialność za tą sytuację, za cały wynik tej sytuacji może leżeć gdzie indziej, może leżeć w sytuacji, może leżeć w innej stronie relacji lub może być rozdzielona na kilka elementów. Podam Ci przykład.
Ktoś na przykład coś ukradł, bo było to niezabezpieczone, było nie na widoku. I teraz, oczywiście winny jest złodziej, to on zawinił. Odpowiedzialność w części leży na złodzieju, ponieważ on to ukradł. Oczywiście miał kontrolę nad tym, mógł nie ukraść, ale również odpowiedzialność leży na właścicielu przedmiotu, który być może nie zabezpieczył go odpowiednio, zostawił na widoku i sprowokował tym złodzieja. To nie znaczy, że on jest winny tej sytuacji, tylko ma odpowiedzialność. Następnym razem w tej samej sytuacji może zachować się inaczej. W związku z czym, jeżeli on by odebrał sobie tę odpowiedzialność i stwierdził, to jest jego wina, to jest jego odpowiedzialność, to następnym razem znów zostawi ten przedmiot w takim samym miejscu i znów będzie zdziwiony, że ktoś mu go znowu ukradł, ponieważ nie wziął odpowiedzialności za to zdarzenie na siebie. Odpowiedzialność i wina to nie jest to samo. Partner zdradził partnerkę. Wina jest po jego stronie. Ale odpowiedzialność za daną sytuację w związku być może leży na obu stronach. Być może byli nieszczęśliwi w związku, być może nie rozmawiali ze sobą, być może się kłócili, być może coś tam, nieważne. Nie znaczy to, że ona jest winna temu, że on ją zdradził. Tylko znaczy, że odpowiedzialność na związku leży po obu stronach, a wina leży w tym kontekście tylko po jednej stronie, oczywiście tego, który zdradził. Czy on zdradził, czy ona zdradziła, nieważne. Wina leży po stronie zdradzającego, ale odpowiedzialność za daną sytuację leży po obu stronach. To znaczy, że gdyby te strony zachowywały się wcześniej inaczej, ba- bardziej dbały świadomie o ten związek, być może nie doszłoby do takiej sytuacji. Czy to usprawiedliwia winnego? Oczywiście, że nie. On dalej jest winny, dalej zrobił źle. Ale wina i odpowiedzialność to nie jest to samo. I teraz tak. Odpowiedzialność może iść w czterech kierunkach. I skuteczni ludzie właśnie potrafią ją odpowiednio dystrybuować i ty również powinieneś umiejętnie potrafić spojrzeć na to, kto jest odpowiedzialny, gdzie leży odpowiedzialność za twoje działania i wszystkie zdarzenia, które miały miejsce w twoim życiu, gdzie była ta odpowiedzialność. Bo tak jak już wytłumaczyłem, jeżeli weźmiesz na siebie odpowiedzialność za jakąś sytuację, to możesz coś z niej zrobić. Natomiast jeśli tej odpowiedzialności na tobie ewidentnie nie było, no to nie powinieneś brać się na siebie, no bo będziesz się tylko wtedy zadręczał. W związku z czym nie chodzi ani o to, żeby oddalać odpowiedzialność od siebie na wszystkie strony i udawać, że życie ci się przydarza i że nie masz nad niczym kontroli, ale również nie ma co brać na siebie odpowiedzialności za wszystko, co się stało, bo to będzie przytłoczenie. Ewidentnie nie masz wpływu na wszystko, co się stało i odpowiedzialność cała za wszystkie zdarzenia w twoim życiu nie leży tylko na tobie. Ona może trochę leżeć na tobie, za niektóre elementy, za niektóre nie, a za niektóre może leżeć na innych osobach. W związku z czym cztery kierunki mamy, cztery <laughs> kierunki.
E, ja, czyli pierwsza strona relacji, ty, czyli druga strona relacji, siła wyższa i sytuacja. Ja, ty, sytuacja, siła wyższa. Ja to są wszystkie rzeczy, które dotyczą bezpośrednio twojego życia i nad którymi masz kontrolę i sprawczość, które chcesz, możesz, powinieneś albo musisz zrobić. Ty to są wszystkie rzeczy, które oddajesz do drugiej strony relacji, czyli na przykład kontekst delegowania zadań w związku z na przykład kwestią taką, że delegujesz je, ponieważ nie masz na to czasu, delegujesz je, ponieważ masz zespół, delegujesz je za pieniądze, czyli wynajmujesz kogoś, żeby to zrobił, ponieważ na przykład nie masz czasu albo nie masz zasobów, nie masz narzędzi. Być może nie umiesz czegoś robić, w związku z czym delegujesz odpowiedzialność na tą inną osobę, przykład z lekarzem. Nie znasz się na medycynie, więc idziesz do specjalisty, który rozwiązuje twój problem. Potem mamy sytuację. To jest trochę jak pogoda. Nie możesz kontrolować pogody. Jeżeli pogoda jest jakaś, to nie jest to moja odpowiedzialność, nie jest to twoja odpowiedzialność. Jest to odpowiedzialność na, leżąca na sytuacji. W związku z czym co mogę zrobić? Nie mogę się zadręczać, że pogoda jest taka, jaka jest, bo to nie jest moja odpowiedzialność, ale mogę się zaadaptować do tej sytuacji i na przykład wziąć parasol. W związku z czym mam, moja odpowiedzialność leży tylko w kontekście adaptacji do danej sytuacji, jeśli odpowiedzialność jest w kontekście, idzie w kierunku sytuacji. I siła wyższa to jest wszystko to, co nie leży w tych trzech kontekstach. Czyli w momencie, w którym ktoś leży w szpitalu i nie jest to jego odpowiedzialność, ponieważ on z tym nic nie może zrobić, lekarze rozkładają ręce, bo wszystkie dostępne możliwości się skończyły. Sytuacja jest beznadziejna i na dobrą sprawę no nie, nie ma co upatrywać poprawy w sytuacji, nie ma w niej rozwiązań. No to jedyne, co możemy się odwołać do siły wyższej, czyli do Boga, fatum, szczęścia, karmy, e, jakkolwiek byś to nazwał. Po prostu liczenie na cud. I to może ci dać ewentualnie ukojenie psychiczne, no ale nie możesz brać odpowiedzialności tutaj na siebie, nie możesz brać, brać odpowiedzialności na drugą stronę relacji, na lekarzy, ponieważ po prostu być może medycyna nie zna rozwiązań. Nie możesz brać odpowiedzialności na sytuację, bo ona jest jaka jest i w niej nie ma rozwiązań. Nie możesz tej sytuacji zmienić, ani zaadaptować się do niej w żaden sposób. Po prostu zostaje tylko liczenie na szczęście. I tak też czasami jest. I teraz ktoś idzie do lekarza, oddaje mu odpowiedzialność, a potem nie stosuje się do zaleceń lekarza. No to gdzie była odpowiedzialność? Popatrz, poszedłem do lekarza, on, ja mu zdelegowałem odpowiedzialność, żeby on znalazł dla mnie rozwiązanie. Ale w momencie, kiedy on już to rozwiązanie znalazł, to odpowiedzialność wraca do mnie, ponieważ ja już mam zasoby. I teraz moją odpowiedzialnością jest, korzystając z dostępnych zasobów, dostosować moje działania tak, żeby poprawić sytuację.
Jeżeli bym tych zasobów nie miał, to idę na przykład na zabieg, na operację. Wtedy cała odpowiedzialność od znalezienia sposobu do rozwiązania problemu leży na lekarzu. Ale jeśli ja idę tylko po receptę, to jego odpowiedzialność leży w tym kontekście, żeby znaleźć mi rozwiązanie, ale moja odpowiedzialność leży w tym, żeby zastosować się do jego zaleceń. Tymczasem ludzie robią bardzo często zupełnie odwrotnie. Albo nie idą i są mądrzejsi, albo idą i się nie stosują, albo próbują doradzać innym, na przykład ktoś bierze antybiotyk, a inni mu mówią, a według mnie to niepotrzebny ten antybiotyk, bo lepiej byś sobie wziął jakieś ziółka i tak dalej. No ale stary, jesteś lekarzem? No nie, więc dlaczego bierzesz odpowiedzialność na siebie za doradzanie komuś i znajdowanie rozwiązań, które po pierwsze on już ma, a po drugie nie leżą w twoich kompetencjach. Więc pamiętaj, są cztery kierunki. Ja, ty, sytuacja, siła wyższa. I umiejętne lokowanie kierunku, w którym powinna iść odpowiedzialność za dane zdarzenie, które miało miejsce w twoim życiu, albo za działanie, które ma zostać podjęte, jest kluczowe, żebyś miał taką, mm, takie poczucie kontroli i sprawczości oraz spokojną głowę, że e, wiesz generalnie, kiedy musisz podjąć działanie i kiedy te działania mają sens, a kiedy oddać je komuś innemu lub kiedy wystarczy zaadaptować się do danej sytuacji, na przykład rynku, na przykład pogody, na, na przykład zmieniających się warunków, a kiedy po prostu wystarczy się wyluzować, bo nie ma nigdzie rozwiązań i jedyne co można robić, to liczyć na cud. I to był kolejny odcinek serii Codziennie Lepszy trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i zostaw subskrypcję i widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!